Szanowna Pani Marszałek, Szanowni Państwo, Panie i Panowie Posłowie. Chciałbym przedstawić sprawozdanie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. I robię to już po raz drugi jako przewodniczący Krajowej Rady. I to jest ustawowy obowiązek wynikający z ustawy o radiofonii i telewizji. Te dwa dokumenty Państwo otrzymali w swoim czasie. Zostały przez nas Państwu dostarczone. Informacja i sprawozdanie. Informacja ma charakter badawczy, bardziej badający rynek. Informacja mówi o działaniach Krajowej Rady w ciągu okresu sprawozdawczego, czyli w 2023 roku. Na wstępie chciałbym przypomnieć status Krajowej Rady, która jest konstytucyjnym organem kontroli państwa i ochrony prawa umocowanym w artykule 213 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Krajowa Rada nie jest organem administracji rządowej, a jej autonomia ma charakter ustrojowy. Jej zadaniem jest zapewnienie niezależności mediów od wpływów zewnętrznych, w tym w szczególności od rządu. W państwie demokratycznym nie może być mowy o wywieraniu nacisku na media ze strony władzy lub wydawania im dyspozycji w kwestii przedstawienia problemów i zjawisk. Nie może być także mowy o wywieraniu nacisku na regulatora. Tylko w pełni niezależne media mogą skutecznie pełnić rolę kontrolną wobec władzy i wspierać odbiorców poprzez dostarczanie pełnej, obiektywnej i rzetelnej informacji. Z tych powodów w Polsce obowiązuje konstytucyjny zakaz cenzury, a kontrola programowa mediów dopuszczalna jest wyłącznie ex post, ale i ten rodzaj kontroli nie może spoczywać w rękach tych organów, które kierują polityką państwa. Regulator musi być niezależny od władzy wykonawczej i ustawodawczej, by regulacja rynku opierała się na prawie, a nie na wpływach lobbies i grup biznesowo-politycznych. Niezależność organów regulacyjnych w dziedzinie mediów stanowi gwarancję współczesnego ładu medialnego oraz odpowiedzialności mediów za zwalczanie takich zjawisk jak dezinformacja albo czy w kwestii ochrony małoletnich, czy przestrzegania praw odbiorców. Media odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu opinii publicznej i świadomości społecznej. Jednakże głównym problemem rynku mediów audiowizualnych w Polsce, a nawet szerzej elektronicznych i nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, jest zmiana technologiczna, która powoduje także zmianę charakteru mediów, zwłaszcza mediów informacyjnych. Problem technologiczny i jego konsekwencje dla jakości mediów jest fundamentalny. Te zmiany, takie jak rozwój sztucznej inteligencji, wpłynęły na sposób, w jaki konsumujemy informacje. Algorytmy, zamiast promować treści jakościowe, często faworyzują treści sensacyjne i clickbaitowe, które generują większe zaangażowanie użytkowników, ale są ubogie w wartość informacyjną. To zjawisko nie tylko obniża jakość debaty publicznej, ale również zagraża wolności słowa poprzez nieformalną cenzurę, gdzie pewne treści są marginalizowane lub ukrywane przez algorytmy albo i redakcje.
Problemem mediów obecnych w Polsce jest ich sposób finansowania. Obecnie głównym źródłem przychodów jest publikacja reklam, co na rynku opanowanym przez oligopole daje efekt w postaci nieformalnej cenzury z jednej strony lub bojkotów mediów niepoprawnych politycznie z drugiej. Ten sposób finansowania mediów jest już obecnie całkowicie anachroniczny i w istocie niczym się nie różni od sposobu finansowania mediów w wieku XIX. Obecne środki techniczne pozwalają na zmianę kierunku przepływu pieniędzy i powstanie modelu sprzyjającego wolności słowa. Od odbiorcy treści do wytwórcy treści, autora, z pominięciem agregatorów treści. W tym modelu to wytwórcy treści płaciliby agregatorom, a ci z kolei zabiegaliby o to, żeby mieć jak największą różnorodność treści. Wprowadzanie cenzury nieformalnej kończyłoby się mniejszymi przychodami. Jest to sposób na zapewnienie prawdziwej wolności słowa, której wielkie korporacje lub lobby polityczne i towarzyskie nie mogłyby ograniczać. W Polsce, która cierpi na deficyt prawdy w mediach ze względu na polityczne uprzedzenia części agregatorów treści i nadawców oraz zastąpienie warsztatu dziennikarskiego politycznym aktywizmem, trzeba pracować nad narzędziami, które pozwolą zachować konstytucyjnie zapewnioną wolność słowa i dostępu do informacji. Możliwości techniczne już są. Wolność słowa jest fundamentem każdej demokracji. Musimy dążyć do jej ochrony, wprowadzając odpowiednie regulacje i wspierając modele biznesowe, które promują różnorodność i wysoką jakość treści. Tylko w ten sposób zapewnimy, że media będą służyć społeczeństwu, a nie interesom wąskich grup, które dzięki kontroli publikacji za pomocą algorytmów lub po prostu dobrowi autorów lub niepublikowaniu informacji ograniczają dostęp obywateli do informacji lub wprost do wiedzy. I to jest główny problem polskich mediów audiowizualnych, który narasta z całą siłą po 13 grudnia 2023 roku. Po tej uwadze ogólnej przejdę do opisu czynności Krajowej Rady w ciągu okresu sprawozdawczego. Przewodniczący Krajowej Rady wydał 29 752 decyzje administracyjne, w tym 29 521 decyzji abonamentowych, 162 koncesyjne i 69 decyzji o nałożeniu kar finansowych w łącznej wysokości 2 705 800 zł. Krajowa Rada podjęła 337 uchwał, które w większości były związane z postępowaniami w sprawie udzielenia lub zmiany koncesji. Na podstawie delegacji ustawowych Krajowa Rada wydała 9 rozporządzeń wykonawczych szczegółowo określających ustawowe zobowiązania, m.in. rozporządzenie w sprawie sposobu prowadzenia dokumentacji i sporządzania sprawozdań z realizacji misji publicznej, czy rozporządzenia w sprawie sposobu prowadzenia w mediach publicznych kampanii wyborczej. Przewodniczący Krajowej Rady opublikował 7 ogłoszeń o możliwości uzyskania koncesji radiowych oraz 3 ogłoszenia o możliwości uzyskania koncesji telewizyjnej w ogólnopolskim multipleksie. W grudniu 2023 roku rozpoczął się ostatni etap konwersji sygnału telewizyjnego do nowego standardu DVB T2 HFC i to oprócz poprawy jakości sygnału wszystkich nadawców naziemnych, ta zmiana pozwoliła na zwiększenie ilości programów.
W związku z naruszeniem przepisów dotyczących działalności reklamowej przewodniczący Krajowej Rady wydał 37 decyzji administracyjnych o ukaraniu nadawców karą pieniężną. Decyzje te dotyczyły przekroczeń dopuszczalnego czasu emisji reklam, reklamy piwa w porze ustawy ochronionej, przerwania serwisu informacyjnego reklamą, emisji ukrytego przekazu handlowego, naruszeń w zakresie sponsorowania audycji. I te kary to jest obligo, ponieważ ustawa nie przewiduje innego sposobu działania, jak tylko ukaranie karą pieniężną. Decyzje w zakresie zmian w strukturze właścicielskiej dotyczyły przejęcia przez dotychczasowego właściciela i miały charakter formalny. Była tylko jedna taka decyzja, jeżeli chodzi o Polsat. Teraz chciałbym podać statystykę 69 decyzji o ukaraniu nadawców, które te decyzje zostały wydane w 2023 roku. Jak ogólna kwota kar, która wywołuje takie poruszenie wśród środowisk dziennikarsko-politycznych, wynosiła 2 075 800 zł, spośród których 37 kar dotyczyło różnych aspektów działalności w zakresie reklamy i sponsoringu, 13 kar było związanych z ochroną małoletnich przed treściami szkodliwymi dla ich rozwoju, 4 kary wiązały się z emisją wulgaryzmów wbrew ustawowemu obowiązkowi nałożonemu na nadawców, 9 kar wymierzono z powodu nieprzestrzegania udogodnień dla osób niepełnosprawnych, 2 kary zostały wymierzone z powodu obecności mowy nienawiści w rozpowszechnianych audycjach, zaś jedna kara dotyczyła rozpowszechnienia treści pornograficznych. I tak, 10 decyzji było związanych z naruszeniami stwierdzonymi w programach nadawanych przez spółkę Polsat, 9 na kwotę 283 tysiące, 9 decyzji dotyczyło programów Telewizji Polskiej, łączna kar 320 tysięcy złotych, 5 decyzji dotyczyło Kino Polska, 85 tysięcy złotych, 4 decyzje spółka Biznes 24, 24,5 tysiąca, 4 decyzje dotyczyły Republiki, łącznie 42 tysiące, 4 decyzje dotyczyły spółki Red Carpet Media Group, łącznie 55 tysięcy złotych, 3 decyzje dotyczyły programów TVN, łącznie 220 tysięcy złotych, 3 decyzje Canal Plus, 120 tysięcy złotych, 2 decyzje dotyczyły TVP Puls, łącznie 50 tysięcy złotych, 2 decyzje dotyczyły spółki Michał Winnicki Entertainment, łącznie 32 tysiące. Pozostałe to były incydentalne, które były karami pojedynczymi. Trzeba przy tym zaznaczyć, że w przeszłości Krajowa Rada wymierzała zdecydowanie wyższe kary. Przewodniczący Krajowej Rady wymierzali zdecydowanie wyższe kary, na przykład 1 300 000 w 2004 roku na Telewizję Polsat, czy w 2008 roku na TVN 471 tysięcy, w 2011 TVN 300 tysięcy, w 2012 200 tysięcy na TVN i tak dalej.
Tak więc historyczne głosy, jakoby w tej kadencji media były jakoś specjalnie prześladowane, nie mają pokrycia w faktach. To jest propaganda mająca na celu spowodowanie, by przewodniczący Krajowej Rady nie dyscyplinował uczestników rynków mediów elektronicznych, a przez to by przychody mediów zwiększyły się kosztem dobra obywateli. Przypominam, że instytucje regulacyjne służą na całym świecie, nie tylko w Polsce, ochronie obywateli przed nadużyciami biznesu. Do czego może prowadzić bezczynność regulatora jakiegoś rynku, widzimy na przykładzie Stanów Zjednoczonych, gdzie brak działania regulatora rynku leków doprowadził do katastrofy opioidowej, z której nie wiadomo, jak Stany Zjednoczone mogą wyjść. Od wymierzonych kar przysługuje sądowa droga odwoławcza. Każda z decyzji może być podstawą skargi nadawcy do sądu administracyjnego. Kary obejmowały wyłącznie te przypadki naruszeń, które ustawa obligatoryjnie kwalifikuje do ukarania karą finansową. Podobne uprawnienia do przewodniczącego mają pozostali regulatorzy, na przykład prezes UOKiK czy prezes UKE. Oprócz kar przewodniczący Krajowej Rady stosował inne ustawowe środki upominawcze, m.in. upomnienia i wezwania, których łącznie skierował w 31 sprawach. Rynki telewizyjne i radiowe są rynkami dojrzałymi, co oznacza ustabilizowanie się sprzedaży czasu reklamowego. Obydwa rynki są jednocześnie mocno skoncentrowane, zwłaszcza rynek telewizji, ale działa na nim w telewizji naziemnej 22 programy, oprócz tego 101 programów jest nadawane satelitarnie i ten krajobraz uzupełniają 182 koncesje na nadawanie programów lokalnych w sieciach kablowych, razem 284 koncesje telewizyjne. Podobnie wygląda sprawa na rynku radiowym, gdzie jest do dyspozycji 296 programów. Otoczenie regulacyjne szeroko pojętych mediów w ostatnim czasie bardzo się zmieniło. Radykalnie można powiedzieć. Szczególnie dynamika tych zmian miała miejsce w ubiegłym roku i trwa w roku bieżącym. Rozporządzenia takie jak Akt o rynkach cyfrowych DSA czy Akt o wolności mediów MFA rozszerzają zadania krajowych regulatorów. W szczególności wdrożenie MFA będzie oznaczało dla Krajowej Rady nowe zadania, m.in. opracowanie krajowej bazy danych dotyczących własności mediów i prowadzenie oceny koncentracji na rynku mediów. To wszystko wymaga nowych pieniędzy dla Krajowej Rady, ponieważ przy obecnym budżecie tego nie będziemy mogli robić. A jest to rozporządzenie Komisji Europejskiej obowiązujące w Polsce. Głównym problemem regulacyjnym w tej chwili jest informowanie obywateli, że mają do czynienia ze sztuczną inteligencją. Gdy ludzie wchodzą w interakcję z systemem sztucznej inteligencji lub gdy ich emocje lub cechy charakterystyczne są rozpoznawane za pomocą środków zautomatyzowanych, konieczne jest poinformowanie ich o tym fakcie. W tej chwili w Polsce nie ma regulacji na ten temat i niezbędna jest praca Wysokiego Sejmu w tej sprawie, ponieważ dochodzi do nadużyć, których ofiarami padają także państwo posłowie, politycy. I na koniec chciałbym omówić sytuację mediów publicznych.
Uległa ona drastycznej zmianie, kiedy pod koniec 2023 roku minister kultury i dziedzictwa narodowego, pomimo decyzji zabezpieczenia wydanej przez Trybunał Konstytucyjny, łamiąc konstytucję i dwie ustawy, najpierw zmienił władzę mediów publicznych, a później postawił te media w stan likwidacji. Dzisiaj wiemy, że okoliczności tego wydarzenia są badane przez prokuraturę, ponieważ istnieją przesłanki do stwierdzenia, że czynności notarialne potwierdzające decyzję właścicielską w istocie nie miały miejsca. Do TVP siłowo weszli jacyś ludzie i wyłączyli sygnał głównego kanału informacyjnego. Z pracy zostali wyrzuceni dziennikarze. Przypominam, że TVP należy do chronionej infrastruktury krytycznej, której wykaz prowadzi Krajowa Rada i w związku z tym najściem i wyłączeniem tego kanału złożyłem doniesienie do prokuratury. To były wydarzenia kryminalne i bez precedensu. Konsekwencją działań ministra kultury jest wprowadzenie na media publiczne kryzysu prawnego, który jest zagrożeniem dla ich istnienia, bo proces likwidacyjny wbrew decyzji Trybunału Konstytucyjnego jest oparty o KSH i musi skończyć się zakończeniem działalności podmiotu likwidowanego. W innym przypadku mamy do czynienia z działalnością pozorną, czyli kpiną z prawa i jego omijaniem w celu uzyskania konkretnych korzyści przez ludzi uczestniczących w tym procederze. Z wypowiedzi przedstawicieli władzy wykonawczej wynika, że właśnie tak jest. Dnia 28 grudnia Krajowa Rada przyjęła stanowisko przy jednym głosie przeciwnym w sprawie bezprawnego rozwiązania spółek mediów publicznych i postawienia ich w stan likwidacji, stwierdzając, że decyzja rządu podjęta została wbrew przepisom prawa medialnego i konstytucji. Artykuł 7 mówi, że organy publiczne działają na podstawie i w granicach prawa. Źródłami prawa w Rzeczypospolitej jest konstytucja, ustawy i rozporządzenia, a nie uchwały. KRRiT w stanowisku wezwała koalicję rządzącą do stosowania przepisów prawa i zaniechania przejmowania mediów publicznych w oparciu o uchwały Sejmu. I na koniec, drodzy Państwo, pod koniec 2023 roku te media publiczne zostały postawione w stan likwidacji, ale są przecież dobrem narodowym, budowanym wysiłkiem wielu pokoleń, które pełnią służbę i te media pełnią służbę publiczną, a historia ich liczy sobie ponad 100 lat. Zostały one postawione w stan likwidacji przez ministra, który decyzję o ich likwidacji podjął po 2 tygodniach urzędowania, a swoją funkcję sprawował zaledwie 3 miesiące i przy pierwszej, trzeba przyznać, lukratywnej możliwości zrezygnował z urzędu, zapewne także w obawie o konsekwencje swoich postępków. Instytucje działające na mocy Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej i ustawy o radiofonii i telewizji zlikwidował za pomocą Kodeksu spółek handlowych, któremu w tej kwestii nie podlegają, o czym orzekł Trybunał Konstytucyjny. W przepisach prawa nie ma w ogóle takiej możliwości, żeby zostały zlikwidowane. Ale idźmy dalej. Nawet jeśli rozpatrujemy tę sprawę na płaszczyźnie KSH, jeśli jakaś spółka stawiana jest w stan likwidacji, co ostatnio często niestety w Polsce widzimy, zwalnia się jej pracowników i przestaje działać. Likwidator ma zlikwidować interesy spółki, nie może prowadzić nowych interesów. Skoro więc Polskie Radio i TVP są w likwidacji, jak można przelewać im pieniądze podatników na działalność misyjną? To jest sprzeczność. Zresztą przepisy prawa jasno o takim przypadku mówią.
Właśnie w tym przypadku można byłoby postawić przewodniczącego Krajowej Rady przed Trybunałem Stanu i byłoby to uzasadnione. Wydaje się, że władza wykonawcza, w szczególności jej były członek, który obecnie skrył się za euroimmunitetem, bawi się prawem i logiką, a tak zwana likwidacja jest w istocie tylko pozorna i służy obejściu przepisów ustaw dotyczących zmian w organach spółek. Wobec tego jest ona wbrew prawu i może w konsekwencji prowadzić nawet do kwalifikacji tych działań jako nosząca znamiona przestępstwa, przekroczenia uprawnień lub niedopełnienia obowiązków opisanego w kodeksie karnym w artykule 231. Zwracał uwagę na te problemy w niedawnym wywiadzie prasowym profesor Ryszard Piotrowski, wywiad z 21 lipca. Mówiąc wprost, mamy do czynienia z oszustwem dokonanym przez rząd premiera Tuska rękami ministra Sienkiewicza.
Proszę kończyć, panie przewodniczący.
I to oszustwo ma w nim uczestniczyć Krajowa Rada.
Proszę kończyć, panie przewodniczący.
Otóż ani Krajowa Rada, ani jego przewodniczący nie będzie uczestniczyć w oszustwie, które podważa wiarygodność instytucji konstytucyjnej Rzeczypospolitej.
Dziękuję bardzo.
Coś takiego mogli wymyślić tylko ludzie, dla których kręta droga jest czymś łatwym i oczywistym.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Panie przewodniczący, dziękuję bardzo.
Czy to nie przypomina myślenia mafii VAT-owskich?
Panie przewodniczący, przekroczył pan czas przewidziany na swoje wystąpienie.
Jest to pogwałcenie nie tylko litery, ale i ducha prawa, w tym konstytucji, na której zbudowane jest państwo. Tak nie mogą działać organy państwa. To usuwanie kamienia węgielnego spod budowli, którą najmie Polska.
Panie przewodniczący,
Ja nie będę w tym uczestniczył i ile sił, powagą tego urzędu, będę temu się przeciwstawiał, by przywrócić rządy prawa w mediach publicznych.
bardzo dziękuję i zapraszam.
Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję i zapraszam pana posła Michała Krawczyka o przedstawienie uzasadnienia projektu uchwały z druku nr 520.